Witajcie moi kochani, w dzisiejszym odcinku bierzemy się za kolejnego questa. Tym razem questik na sto siedemdziesiąty siódmy level, jest to questik Pomóż Femestrze rozwiązać problem ożywieńców, którzy grasują w pobliżu Thuzal. Femestrę mamy tutaj tuż koło siebie, więc naprawdę nie musimy daleko iść. No i tutaj wybieramy tylko odpowiednie dialogi, nawet nie musicie się zbytnio zagłębiać, ponieważ y, od razu na początku questa mamy do odczekania dziesięć minut, więc y, te dziesięć minut musimy odczekać. Ponieważ y, podczas rozmowy opowiada nam historię i kiedy się wygadam, dajemy jej dziesięć minut na zwiedzenie krypty bezsennych. I kiedy już wrócimy, wybieramy dialogi z kryptą. Następnie tutaj ona nam kolejną trochę opowiada i daje nam nasze pierwsze zadanie. Naszym zadaniem jest zabicie grupowo, chociaż mało kto chyba będzie chciał bić grupowo, ponieważ na moim levelu, czyli na tym sto siedemdziesiątym siódmym, to można bić samemu. Powiem, że można zabić i to nie jest wcale jakiś problem, ponieważ jedynie nie mogę chyba zabić trzech grupek, w których jest pięć albo sześć potworków, więc to jest jedyny minus. A tak to naprawdę łatwo sobie poradzić. Do zabicia mamy ogólnie, tak licząc, to dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzysta sześćdziesiąt potworków. Wszystkie oczywiście to są patrycjusze i to osamotniona patrycjuszka, nieumarły patrycjusz, opuszczony i bezsenny patrycjusz, każdego po dziewięćdziesiąt sztuk. Więc musimy ich zabić i wrócić do naszej Femestry. Tak trochę wyprzedzając questa, jest to jeden z dwóch razy, kiedy, kiedy będziemy musieli iść tutaj i zabijać te potworki, te, tych patrycjuszy dokładnie, więc od razu radzę wam zbierać. Są to, jak to się nazywa, jakieś tam miedziaki tchuzalskie, zaraz wam powiem dokładnie. Są to tchuzalskie miedziaki, tak. Są to takie złota, one w kształcie właśnie takiego miedziaka są i warto je zbierać już w tej części questa, kiedy mamy do zabicia większą ilość, ponieważ na własnej skórze, tak jak teraz oglądacie, przekonałem się, że naprawdę bardzo rzadko je lota. Ogólnie loty są dosyć rzadkie, jak możecie zauważyć, teraz jest przyspieszone, żebyście mogli zobaczyć, jak całe te ekspowisko obchodzę i zabijam raz. Za jednym przejściem powinniśmy załatwić jedną trzecią tych wszystkich potworków, ale niestety właśnie nie możemy zabić paru sztuk, więc skończymy na tym, że będziemy musieli cztery razy, teoretycznie cztery razy powinniśmy wyjść. Oczywiście wam życzę, żebyście musieli tylko trzy razy, ale moje Q nie jest na tyle dobre, żebym sobie radził z niektórymi grupami, więc je po prostu zostawiam, żeby nie padać na marne. Na początku grupki są małe, pojedyncze, bądź tam po dwie, trzy.
Ale tutaj już mamy coraz więcej i jest, jest huzalski miedziak, y, pierwsza sztuka. I właśnie takich potrzebujemy aż pięć, więc już teraz na tym poziomie możecie je zbierać. Z racji, że jest to złoto, jeżeli będziecie chcieli na przykład przełoży, przełożyć, to ono wam się zużyje. Więc naprawdę przestrzegam was, bo to jest takie jak złoto, jak każde inne, więc jak każde inne złoto chcecie wykorzystać, no to przenosicie go kawałek albo klikacie dwa razy. Z tym jest to samo, więc zostawcie je w tym miejscu, w którym macie, bądź chyba możecie je wrzucić do depo i wyciągnąć z depo, wtedy one będą poukładane, ale mi to tam nie było potrzebne. I tutaj jest tak jakby ostatni poziom y, tych wszystkich patrycjuszy. Y, tutaj do zabicia jest, są takie grub, grupki potężniejsze, chociażby po cztery czy po pięć, więc ja już wolę bić właśnie walką turową. Y, poziom niżej y, już są naprawdę dobre grupki i na samym wejściu jest grupka chyba pięciu, więc najczęściej tam padam, chociaż jak widzicie nawet teraz mam małe problemy. Ale to z racji tego, że tutaj ten Patrycjusz bezsenny jest dla mnie, dla tropiciela na moim levelu jest najtrudniejszy do zabicia, ponieważ ma bardzo dużo życia i moje hity bez przebicia to są w niego po półtora i po jeden K, a jako że jest to wojownik, to wychodzi to naprawdę słabo. I tutaj mamy grupkę jeszcze jedną. Tutaj tą tropicielkę, czy to jest tam łowczyni, zabija się naprawdę szybko. Kto to dzwoni? Kto to dzwoni? Mama, dobra, mama dzwoni, to muszę odebrać. No i jestem z powrotem. Wracając do tematu, łowczynie i maga zabija się na początku i najszybciej, ponieważ oni są najsłabsi. I tutaj jest, są właśnie te dwa typy wojowników. Ci ze sto osiemdziesiątym trzecim, których właśnie zabiłem, są słabsi i jest również ten bezsenny, który jest najsilniejszy jak dla mnie. No zabijanie to jest takie ekspowisko w sumie dla mojego levela, więc ja tutaj sobie przyekspiam, więc jako tako wiemy. Tutaj mamy na przykład grupkę pięciu. I zaraz zobaczymy, jak mi pójdzie z taką grupką. Chyba że nie będę, chociaż nie wiem, nie chcę paść po prostu na filmiku. Ale zaraz jeszcze zobaczymy. Jak widzicie, padłem, a to już mniejsza o to i mamy, do, miałem do zabicia, e, miałem zabitych po około trzydzieści i tych bezsennych najmniej, więc ich, na ich będziecie musieli poś-, poświęcić najwięcej czasu, ale to tam jest mały problem. Kiedy już się uporamy z tymi patrycjuszami w końcu, po tych paru ekspowiskach, kiedy wbiłem dosyć dużo levela, yy, mamy kolejną yy, część zadania. Yy, musimy porozmawiać z magiem stojącym obok yy, naszej Femestry. Yy, jest on tutaj dokładnie, więc nie musimy zbytnio daleko iść. I oczywiście zagadujemy tam na temat naszego questa. Yy, I on tutaj opowiada, ale niestety wracamy yy, do Femestry z, uwa- z uwagami od Recymera.
No i tutaj on nie wie nic i w ogóle zaskoczony z tą całą sprawą yy, tych wszystkich patrycjuszy. I wchodzimy do Gildii Magów i udajemy się do Szandara. On jest tutaj. Z nim rozmawiamy. Tutaj o przywracaniu zmarłym życia i tak dalej. Yy, I mamy porozmawiać następnie z Uldynem, który jest również niedaleko, ponieważ jest to ten mały karzełek. Ale on też nam tutaj yy, chyba zbytnio nie będzie chciał pomóc. Czekaj. Nie no, nie mam z nim żadnego dialogu. Dobra. Dobra. No ale on nam nie chce niestety pomóc, więc wracamy do naszej Femestry. I wtedy, jak już tutaj wrócimy, to jak widzicie, yy, rozmawiamy z nią i ona nam będzie kazała znowu, yy, wpadnie na pomysł, żebym znowu ich pozabijał i zdobył, i żebym zdobył pięć tchuzalskich miedziaków. Tak więc yy, znowu musimy pozabijać tym razem już po trzydzieści sztuk, czyli jak dla mnie to będą jakieś dwa wyjścia i będziemy zbierać takie tchuzalskie miedziaki, więc powodzenia wam życzę, mi się jakoś w końcu udało, yy, więc wam też się powinno udać. No i kiedy już pozabijamy to, co mieliśmy pozabijać, mamy tutaj, widzicie, mam miedziaki pozbierane po całym, yy, po całej mojej torbie. No i oddajemy jej te miedziaki, ona jest bardzo ucieszona i tak dalej, i tak dalej. No i dostaniemy amulet. Jest to amulet nekromancji. I musimy rozejrzeć się po Thuzal, porozmawiać z mieszkańcami i tak dalej. Ale my wyruszymy od razu w wskazane miejsce, które ja wam tutaj powiadam. Jest to dom Żaka, poziom pierwszy, gdzie jest zdobek. I tej osoby właśnie szukamy, więc nie musicie nigdzie chodzić. Od razu lecimy tutaj. Nad domem widzieliście wywieszkę z taką książką. No tutaj musimy się podpisać, wejść na pięterko. No i teraz y, idąc, po prostu idąc, zaczynamy dialog. Y, Żak sam zaczyna dialog. No i tutaj y, kończymy w sumie ten <laughs> dialog, bo jest to osoba, której właśnie szukaliśmy. Niezwłocznie poinformuj y, naszą Femestrę, czy tam Femastrę, że odnaleźliśmy tego Żaka. I to, to jest nasze zadanie, więc więcej już od nas nie będzie wymagać y, nasza Femestra. No i znowu cieć nas tutaj łapie, ale możemy się stąd szybko udać, wyjść.
I wrócić do naszej zleceniodawczyni po to, żeby zakończyć questa, no, który się głównie właśnie opierał o tym, że musieliśmy pozabijać nekro-, nie nekromantów, tylko patrycjuszy, a Femestra chciała się dowiedzieć, skąd oni są, jak oni są i tak dalej, i tak dalej. Znalazłem osobę, przy której amulet coś tam robi, no i Femestra zajmie się wszystkim, a my kończymy questa. Dużo expa, dużo kasy, dużo punktów honoru i do zobaczenia w kolejnym questie na sto siedemdziesiąty ósmy już level, więc do zobaczenia. A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry kropka p l, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.